Trenerze, poproszę o podsumowanie dzisiejszego spotkania.
To znaczy co, no wnioski są dosyć przykre, bo zremisowaliśmy i dla nas to jest, jakby nie było, patrząc na tabelę i układ jej, no, porażka, jeżeli patrzymy w tych kategoriach punktowych i to dosyć dotkliwa. Nie ma co ukrywać. Na pewno zabrakło dzisiaj odporności, mi się wydaje, psychicznej, bo wytworzyliśmy sobie w tygodniu zbyt dużą presję na ten mecz. Przy okazji doszły osłabienia jakościowe, czyli Gawlo dzisiaj pauzował za kartki, Ciesiel pauzował za kartki, Kucharz już od 2 tygodni jest kontuzjowany, więc kolejnymi młodymi musimy się i chcemy się podpierać w takich sytuacjach. Więc tak jak powiedziałem, brakło doświadczenia, odporności, no i przez to nie było jakości, bo wiele tych akcji było bardzo nerwowych, wiele zagrań nie było na takim, że tak powiem, spokoju, więc tego ostatniego podania zdecydowanie brakowało. Kilka sytuacji stworzyliśmy, za mało, żeby wygrać. Przeciwnicy też mieli kilka, więc taki mecz można było powiedzieć cios za cios. Wąskie boisko jeszcze powodowało, że mieliśmy duże problemy momentami z rozegraniem, z budowaniem tego ataku. Także mówię, no same raczej takie dosyć przykre wnioski. No, wynik jest najważniejszy na samym końcu tej drogi.
Za tydzień gramy ze Startem Warlubie. Możemy spodziewać się wielu zmian do tej jedenastki, co dzisiaj wystąpiła na boisku?
Czy na pewno wraca Ciesiel, wraca Gaweł. Wypadł znowu Iwo, nie wiadomo co z Majewem, bo dosyć dotkliwie został obity. Więc może być taka sytuacja, że jesteśmy już w tym momencie bez napastnika, tak patrząc, bo jakby nie było, to Iwo z potrzeby może grać na dziewiątce. No to jest duży problem, jakby nie było, nawet ta kontuzja Majewa, gdzie w drugiej połowie graliśmy już na trzech obrońców całe 45 minut. Graliśmy na praktycznie czterech napastników, żeby dać jakby ilościowe. Już mówię, tak jak brakuje jakości, to trzeba czasami ilością jakby to próbować nadrobić. No ale nie przełożyło się to, no i w tym przyszłym meczu myślę, że też będzie problem ze złożeniem takiego optymalnego składu osobowego.
Dzięki wielkie.